Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo szybkiego vloga. Będę przygotowywać zakwas na barszcz i będę szykować rybę po grecku. Głosowaliście, które przepisy chcecie zobaczyć najbardziej. Ryba po grecku, zdziwiło mnie to, ale chcieliście zobaczyć, jak robię moją. Także zapraszam na ten odcinek. Ponieważ wiem, że przed świętami wszyscy pędzą jak po ogień, wpadają, przepis chcą e, jak najszybciej zrobić, to dzisiaj przygotowałam sobie wszystkie elementy, których będę używać wcześniej. Jak tnę cebulę widzieliście już wielokrotnie na tym kanale, także e, nie musicie tego oglądać. Wszystkie produkty są przygotowane. Przepis też oczywiście tradycyjnie wrzucam Wam w opisie wideo. Co będziemy potrzebować do ryby po grecku? Oczywiście rybę. Ja używam najczęściej polędwicy z dorsza i mam albo ze zwykłego dorsza, albo z dorsza czarnego. I w zależności od tego, jak lubicie, czy lubicie, żeby tej ryby było dużo, czy ryby, żeby było mało. Ja tutaj mam kilogram i zobaczymy, ile z niej użyję. Dla mnie kluczowe jest to, żeby ta ryba była soczysta. Nie ma dla mnie gorszej rzeczy niż takie kawałki suchej ryby w rybie greckiej. To jest okropne. Ja lubię, żeby ta ryba właśnie była taka super soczysta. Oprócz ryby oczywiście potrzebujemy tych wszystkich warzyw. Jeżeli chodzi o warzywa, to oczywiście baza to cebula. Użyłam tutaj dwóch małych cebul. Ja używam cebuli, yy, cebuli cukrowej. O, już mam <laughs> cebuli cukrowej. Do tego marchew i pietruszka. Marchewki tutaj są trzy sztuki. Pietruszka jest jedna olbrzymia, ale powiedziałabym, że to są takie dwie średnie. Ta moja pietruszka była po prostu taka. Także yy, marchwi zdecydowanie jest więcej. Ja w całość ścieram sobie w robocie. To jest moment i naprawdę szybko idzie. Nie męczę się już przy tarce i nie mam otartych na koniec palców. I teraz element bardzo istotny, bo wiem, że w bardzo wielu przepisach jest go mało. Ja kiedyś dzięki mamie mojej przyjaciółki Kingi, u której spróbowałam rybę po grecku w inny troszeczkę sposób niż ja ją wcześniej robiłam. I jak spróbowałam, to powiedziałam, fantastyczna jest ta ryba po grecku, co tam jest? I okazało się, że tam było dużo selera. I od tamtej pory praktykuję właśnie większą ilość selera, dodaję małą taką, mały korzeń selera, taką wiecie, kulkę. I dla mnie ten smak jest dużo bardziej ciekawy, także mam nadzieję, że też takowego spróbujecie. Dodatki. Będziemy potrzebować koncentrat pomidorowy, będziemy potrzebować oleju lub oliwy z oliwek, na której przesmażymy na początku cebulę. I teraz bardzo istotny element. Ja kiedyś czytając przeróżne przepisy na rybę po grecku, bardzo dużo z nich dodaje, dodaje się w nich wodę do warzyw. Ja od zawsze dodawałam bulion i dla mnie dużo bardziej ta masa, którą wykładamy warzywna, jest po prostu taka Nawet nie umiem tego określić, ona jest odpowiednio wilgotna. Ja nie chcę, żeby to były takie, wiecie, warzywa, które są suche. Wszystko ma być takie, wiecie, tak jak ta ryba ma być aksamitna, to i ta góra też ma być taka, żeby to przyjemnie, tak się jak się na podniebieniu jest to wszystko aksamitne. Także używam bulionu dowolny, możecie użyć warzywnego. Ja akurat gotowałam rosół, także zostawiłam sobie do właśnie mojej ryby po grecku. Jeżeli chodzi o przyprawy, to do całości będę, do, do ryby będę używać soli, pieprzu i odrobiny papryki słodkiej. Czasami używam też tymianku i całość ryby obtoczymy w mące. A do warzyw będę potrzebować liścia laurowego, ziela angielskiego, pieprzu i oczywiście soli. I trochę papryki słodkiej. Jak warzywa będą się dusić i wszystko będzie się robić, to pokażę Wam jeszcze, jak zrobić zakwas na barszcz, bo teraz jest idealny moment na to, żeby go wstawić, bo ja z reguły robię to około dwa tygodnie przed świętami, tak żeby zakwas dobrze popracował i czekał już na zrobienie fantastycznego barszczu, jak Wam opowiadaliśmy ostatnio z Michałem w wideo Q and A. Dla nas po prostu uszka smażone w głębokim tłuszczu mojej babci Hali razem z barszczem, który jest robiony na zakwasie, to jest po prostu podstawa naszej Wigilii. Zaczynamy w takim razie przygotowania. Zaczynam zawsze od warzyw. Wlewam odrobinę. Ja akurat będę używać dzisiaj oliwę z oliwek, ale taką, która jest bardzo delikatna w smaku. Około łyżki i na jeszcze lekko chłodną wrzucam całą moją cebulę. Do cebuli dorzucam dużą szczyptę soli i czekam, aż się zeszkli. Chwileczkę nam się zejdzie, około trzech minut. W momencie, kiedy cebula osiągnie taki szklisty wygląd, dorzucam po trochę warzyw. Staram się wymieszać tak, żeby warzywa też złapały odrobinę oliwy i przesmażam je przez chwilę wszystkie razem. Jest tego sporo, także staram się po trochę wrzucać i mieszać. Warzywa już przemieszałam i teraz na dno garnka dodaję sobie po trochę bulionu. Staram się nie dodawać tego bulionu za dużo, bo zależy mi na tym, żeby warzywa były takie maślane, rozpływające się, a nie żeby to była zupa. Także bardzo istotne jest to, żeby po trochę dodawać tego bulionu, mieszać, tak żeby one bardzo ładnie łapały wilgoć, ale żeby to wszystko nie było, wiecie, właśnie taką zupą, którą gotujemy. I jeszcze w momencie, kiedy dolewam bulionu, dodaję też liść laurowy, ziele angielskie i pieprz, ale staram się to albo dodać w takim, wiecie, do herbaty czasami, jak są zamykane takie metalowe elementy, albo kładę na wierzch, tak żeby przed dodawaniem już koncentratu móc te liście i te przyprawy wyłowić. Dobra, czas na pokrywkę. Warzywa będą dusiły się około dwudziestu do trzydziestu minut, też zależy od tego, jak starliście je na tarce, jak są grube. Za, po dwudziestu minutach z reguły biorę sobie małą łyżeczkę i sprawdzam, czy są odpowiednio miękkie i cały czas sprawdzam, czy aby na pewno nie trzeba jeszcze dolać troszeczkę bulionu. Pokrywkę nakładam nieszczelnie, tylko tak, żeby troszeczkę było miejsca, także pod lekkim kątem, natomiast w ten sposób one jeszcze fajniej nam się uduszą. Jeżeli chodzi o gaz, ustawiam na taki trójeczka u mnie, czyli taki pomiędzy małym a średnim. W trakcie, gdy duszą się warzywa, będę przygotowywać rybę. Rybę możecie użyć oczywiście mrożoną, należy ją rozmrozić. Ja mam teraz taką funkcję rozmrażania w piekarniku, która robi to genialnie, ale najczęściej po prostu robiłam tak, że wystawiałam ją, dawałam jej w temperaturze pokojowej rozmarznąć, a potem przepłukiwałam pod zimną wodą. Po rozmrożeniu, czy nawet jeżeli macie świeżą rybę, bardzo istotne jest to, żeby ręcznikiem papierowym osuszyć naszą rybę, żeby ten nadmiar wilgoci został usunięty i tak przygotowaną rybę będziemy solić i pieprzyć. Sól i pieprz gotowe. Ja dzisiaj zrobię wersję taką bardzo tradycyjną, ale nieraz zdarza mi się, że właśnie dodaję tymianku, czasami oregano, ale najważniejsze jest dla mnie to, żeby ta ryba fantastycznie wchłonęła właśnie te pomidorowo-warzywne smaki. Także dzisiaj bardzo klasycznie jedynie sól po jednej i po drugiej stronie sól, pieprz. Słuchajcie, ja z rybą, ponieważ dzisiaj będziemy ją klasycznie smażyć, tak jak rybę po grecku się robi, ale kiedyś byłam w takiej diecie, w której musiałam po prostu jeść rzeczy, które nie były smażone. E, ponieważ rybę po grecku bardzo lubię, to e, zrobiłam sobie wtedy rybę na parze. Teraz mamy w naszym piekarniku tę opcję sous vide i zaczęłam sobie właśnie w tej opcji sous vide rybę robić. I ona jest bardzo delikatna, niemalże rozpadająca się. I też myślę, że to jest bardzo fajna opcja. Także jeżeli jest tutaj ktoś z Was, kto albo jest na diecie bezglutenowej i nie chce w ogóle smażyć w jakichś substytutach mąki, albo chce zjeść to danie, które będzie delikatniejsze, to polecam. Ryba na parze też fantastycznie smakuje. Dobra, jestem gotowa do smażenia. Rybę będę smażyć na maśle klarowanym. Wiadomo, tłuszcz niesie smak, natomiast smak masła jest po prostu najlepszy, dlatego ja najbardziej lubię do smażenia właśnie masło klarowane. Ono ma wyższy, wyższą temperaturę dymienia, więc jest dużo lepsze niż masło klasyczne do właśnie smażenia potraw. Także tutaj sobie wrzucam około dwóch łyżek masła klarowanego i będę na nim smażyć naszą rybę. Niech się już tutaj rozgrzewa. Masło się rozgrzewa, a ja przygotowuję moją rybę. Obtaczam ją bardzo dokładnie w mące. Zależy mi na tym, żeby pokryte były wszystkie części ryby, nie tylko góra, dół, ale też boki. I po kolei. W ten sposób przygotowane. Zaraz jak tylko masło nam się roztopi, osiągnie odpowiednią temperaturę do tego, żeby smażyć, będziemy je wrzucać na ogień. Dobra, masło już jest odpowiednio rozgrzane, czyli mamy lekkie skwierczenie, gdy kładziemy rybę. Kładę rybę tak, żeby nie było z sobą jakoś za gęsto. Smażymy około trzech do czterech minut z każdej strony.
A w tak zwanym międzyczasie, skoro coś się tutaj smaży, to można zrobić jeszcze coś innego. Ja przygotowuję dzisiaj zakwas na barszcz, bo on potrzebuje około siedmiu do dziesięciu dni przed Wigilią, żeby być gotowym. Przygotowałam sobie tutaj buraki. Tutaj mam pociętych osiem buraków średnich, ekologicznych. Najpierw je wyszorowałam, obrałam w rękawiczkach, kluczowe. <laughs> Nie próbujcie bez rękawiczek, bo po prostu będziecie mieć totalnie czerwone dłonie. I tnę je na takie kawałki tej wielkości. Nawet teraz jak dotknę, od razu mam czerwone palce, także jeszcze nawet teraz na przekładanie się zastanawiam, czy łyżką, czy rękawiczki założę i będę wrzucać je do słoja. Będziecie też potrzebować całą główkę czosnku, liść laurowy, pieprz, ziele angielskie. Na litr wody będziecie potrzebować jedną czubatą łyżkę soli, która nie jest jodowana. I potem mogą być różne dodatki, ale to jest taka baza, klasyk, a czasami dodaję jeszcze inne rzeczy. Dobra, słuchajcie, jedna wystarczy. Jeżeli chodzi o taką, taki klasyk, który robię, to właśnie jest taki. Ale parę lat temu zaczęłam sobie robić różne testy, co jeszcze mogę dodać do mojego zakwasu, żeby on był ciekawszy w smaku. I fantastycznie wychodzi, jeżeli dodamy suszonych wiśni, żurawiny. Dodawałam też suszoną śliwkę. Smak jest jeszcze głębszy, jeszcze ciekawszy. Ja dzisiaj nie mam ani suszonych wiśni, ani suszonej śliwki, ale jutro jadę na zakupy właśnie na, e, tam w okolice Hali Mirowskiej i tam są takie rewelacyjne, suszone, różnego rodzaju i idealne śliwki, także jutro dowiozę i jeszcze tutaj do tego mojego zakwasu dołożę, ale dzisiaj już chcę, żeby zaczął pracować. Kiedyś do zakwasu dodawałam też chleb na zakwasie, ale słuchajcie, to zupełnie mi się nie sprawdzało, bo parfocle z tego chleba wypływały. Było więcej z tym problemów niż pożytku. Potem zaczęłam robić właśnie taki klasyczny zakwas i wydaje mi się, że nie ma potrzeby zupełnie dorzucania chleba na zakwasie. Natomiast fantastycznym dodatkiem jest też dodanie zakwasu, jeżeli macie poprzedni swój zakwas odrobinę, a jeżeli nie macie, to może być też odrobina wody z ogórków kiszonych. Też bardzo ładnie pomaga to przy tym zakwasie i ja nigdy przy takich dodatkach nie miałam problemu z jego pleśnieniem. My tu gadu gadu, ale wydaje mi się, że już czas przerzucić naszą rybę. O, jeszcze sekundkę mogłaby się tutaj posmażyć. Wrzucam moje liście laurowe, pieprz, ziele angielskie. I teraz tylko czosnek. Czosnek z reguły staram się pociąć na plasterki. Część troszeczkę rozgniatam, a z części, o, a z części <laughs> robię plasterki. Dobra, część posiekana, część zmiażdżona. Jak trafi Wam się jakiś pojedynczy, pojedyncza skórka, naprawdę nic złego tam się nie stanie.
I teraz tak, jeżeli macie właśnie jakieś takie dodatki jak su- suszone wiśnie, to był mój najlepszy dodatek, jaki odkryłam, bo one dodają jeszcze głębszy raz, że kolor, ale dwa, że ten smak pogłębia się taką bardzo fajną słodyczą. Jeżeli chodzi o buraki, ta słodycz w zależności od buraka może być iść bardziej w stronę taką ziemistą, taką pełną, albo w stronę słodką. Natomiast bardzo dobrze mi się te buraki, które są szczególnie teraz już takie z późniejszego okresu, one są dużo bardziej ziemiste. Właśnie dodatek tych wiśni daje to, to, o co mi chodzi. Także jutro wiśnie zostaną dorzucone. Ja teraz tylko doleję odrobinę tego zakwasu, który mam poprzedniego i resztę już dopełniam wodą właśnie na litr wody letniej, przegotowanej, przefiltrowanej, znaczy przefiltrowanej, przegotowanej. Dodaję czubatą łyżkę soli, która jest niejodowana. Nasza ryba jest już gotowa. Musimy ją teraz zostawić do ostygnięcia. Ściągam ją z gazu, starając się, żeby nam się nie porozwalała. Ja używam takich naczyń z Pyrexa, czy jakichkolwiek tak, takich szklanych, które można trzymać w lodówce, w które można włożyć do ciepła, bo do nich są też świetne pokrywki i dla mnie to jest idealne przechowywanie na święta, bo raz, że nie wygląda to źle, jeżeli chcemy w tym podać, możemy też przełożyć do jakiejś pięknej patery, ale dla nas, tak jak my pierwszy, drugi dzień świąt potem sobie wyciągamy i nakładamy już na talerze, wolę mieć właśnie z pokrywkami, żeby nie było dostępu tlenu, żeby zapachy tych potraw w lodówce się nie mieszały. Także dla mnie to jest idealne przechowywanie właśnie w trakcie świąt. Słuchajcie, ryba się studzi, ja w tym czasie przygotuję sobie jeszcze wodę. Dochodzą już warzywa, widzę, że mają prawie że idealną konsystencję. No, tu mam idealną miarkę, taką litrową, także zobaczymy, ile będzie tej wody potrzebne. Ważne, żeby tę sól rozmieszać i zalewamy. Ja myślę, że wleję około dwóch litrów. Teraz tylko trzeba czasu. Najważniejsze, żeby nasz zakwas na barszcz zostawić w ciepłym miejscu. Jeżeli macie ciepłą kuchnię, niech on sobie pracuje. Ja jeżeli nakładam pokrywkę, to staram się zostawić taką, wiecie, żeby albo odgazowywać przynajmniej ze dwa razy dziennie, albo leciutko uchylone. On sobie będzie pracował, z czasem zacznie właśnie się ta cała fermentacja fantastyczna. Dajemy mu, jeżeli chcecie szybciej efekt, to trzymamy spokojnie, nawet do tygodnia trzymam na blacie. Mieszam po prostu codziennie, sprawdzam, czy nie ma jakiegoś osadu, tak kontroluję, co tutaj się dzieje. Najważniejsze, żeby buraki nie pływały nam po wierzchu, bo jeżeli one długo będą pływały i nie będziemy mieszać, to jest właśnie szansa, że może zacząć nam pleśnieć. Ale y, mam bardzo pozytywne doświadczenia, jeżeli chodzi o zakwas, jeżeli go pilnuję, Jeżeli dodam właśnie trochę starego zakwasu, to wszystko przebiega super. Zostaje na blacie, niech sobie pracuje, a my będziemy korzystać w Wigilię. Moje warzywa są już idealnie miękkie. Teraz czas na koncentrat pomidorowy, paprykę i będzie, będę sprawdzać, czy nie należy dosmaczyć. Wyciągam też liście laurowe. Jeżeli tam ziele angielskie gdzieś mi się zgubi jedno, to nie ma w tym nic złego, natomiast liście laurowe chcę wszystkie wyciągnąć. I do mojego, do tej masy warzywnej będę dodawać cały słoiczek koncentratu pomidorowego. Ja lubię, żeby ryba po grecku była taka bardzo czer- czerwona niemalże i pomidorowa. Dorzucam też na początek dwie łyżeczki słodkiej czerwonej papryki. Jeżeli kręcą Was smaki lekko wędzone, to wędzona papryka też jest ok. A teraz w ogóle widziałam dzisiaj w sklepie będąc, że jest wędzona słodka papryka. Ona ma dużo mniej intensywny smak niż te właśnie takie wędzone, wiecie, które są tak konkretnie, wręcz gorzkawe. U mnie jest jeszcze potrzeba pieprzu, zdecydowanie. Jeszcze trochę soli, duża szczypta. I mój magiczny składnik, łyżeczka miodu. Mam ogromną słabość do miodu w bardzo wielu potrawach, natomiast w rybie po grecku wyjątkowo mi jakoś leży. No dobra, w końcu osiągnęłam stan idealny, ale dałam dwie łyżeczki miodu. Ja lubię, żeby te warzywa były lekko słodkie, ale lubię też ten element pietruszki i selera, który daje taki specyficzny smak, w szczególności seler. Także teraz smaki są rozłożone idealnie. Dobra, jak już wszystko mamy zrobione, rybę po grecku ponoć można podawać też na ciepło. Nigdy w życiu nie jadłam, zawsze jadłam od dziecka na zimno, także napiszcie mi, czy je, jecie rybę po grecku na ciepło. Bardzo jestem ciekawa. Dla mnie po prostu taka z lodóweczki, najlepsza na świecie. I nasze warzywa, które wyglądają tak o, zobaczcie, piękny kolor, są idealnie takie, nie są właśnie suche. Dla mnie to jest chyba najgorsza rzecz, jak one są suche. I bardzo dokładnie sobie tak układam przy rybie, tak żeby aż do zamknięcia. Lubię, żeby było dużo tych warzyw. I jestem ciekawa, czy podajecie też tak, że w dolnej części wykładacie tę masę, czy tylko w górnej. Ja jednak wolę w górnej, ale staram się tam w te takie przerwy pomiędzy rybą też trochę tej naszej masy docisnąć. No dobra, słuchajcie, danie gotowe. Mi jeszcze zostało kawałek ryby do przesmażenia i zużycia drugiej części warzyw. Jeżeli chodzi o ilość ryby dzisiaj, wydaje mi się, że można spokojnie dodać tutaj kilogram trzysta ryby i będzie ok. Ja zrobiłam ją bardzo, bardzo gęsto. Nie wiem, jak lubicie. Ja lubię, żeby tej ryby było dużo i żeby dużo było warzyw, ale żeby tak było mniej więcej pół na pół. Jeżeli lubicie więcej warzyw, to ta ilość będzie na kilogram wystarczająca. Natomiast jeżeli lubicie, żeby ryby było sporo i niewielka ilość warzyw, to spokojnie można to zrobić z kilograma trzystu ryby. Michał mówi, dużo ryby, dużo warzyw, po prostu powiedz, że lubisz dużo jeść. <laughs> Nie zawsze, ale w święta tych moich ukochanych potraw lubię zjeść tak, jak lubię. <laughs> Nie wiem, czy dużo.
Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione e, świąteczne potrawy. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że przepisy Wam się przydadzą. Ja oczywiście dalej będę działać teraz w ciągu następnego tygodnia. Zobaczycie kolejne przepisy, o które prosiliście. Mam nadzieję, że te Wam się też przydadzą. Jestem ciekawa, czy robicie coś inaczej. Jeżeli tak i macie swoje super sprawdzone przepisy, dajcie je dla innych w komentarzach, bo przecież moje nie są jedyne i czasami warto wypróbować przepisy różnych osób, żeby zobaczyć, co nam bardziej pasuje. To jest tak, jak właśnie ja spróbowałam tej ryby u mojej przyjaciółki Kingi z przepisu jej mamy. No dobra, jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorek o dziewiątej, w czwartek o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. Do zobaczenia w następnym odcinku.